Wyobraźmy sobie teraz znak dzielenia jako kreskę ułamkową. Gdybyśmy w tym momencie taki ułamek rozszerzyli, mnożąc go przez dziesięć dziesiątych, to otrzymalibyśmy liczbę tej postaci. dwieście czterdzieści trzy, tutaj mamy dalej dziewięć zer i tą liczbę rozszerzam, mnożąc przez dziesięć, więc muszę jeszcze dodać jedno zero. I identycznie tą liczbę mnożę przez dziesięć, więc przesuwam przecinek. O, i teraz będzie mi się łatwiej dzieliło. Podzielmy więc dwieście czterdzieści trzy przez dwadzieścia siedem. To jest po prostu dziewięć. Do tej dziewiątki musimy dopisać dziesięć zer. Super. No i zamieniamy ten wynik na postać ym, wykładniczą, na notację wykładniczą. Zobacz, przecinek ustawiam w tym miejscu, zaraz za pierwszą cyfrą, pomijam wszystkie zera i teraz ten przecinek musi wrócić na swoje miejsce, więc liczbę dziewięć musimy przemnożyć przez dziesięć do potęgi dziesiątej, tak? Bo przecinek musimy przesunąć o dziesięć miejsc w prawo. No i tyle. To jest wynik.